I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.
Halo, witajcie, cześć, z strony wasz youtuber z super hiper gameplayami. Dzisiaj prezentuję wam kolejny odcinek serii Trashin' Tryhards, czyli dobre gameplay grałem przeciwko dość dobrym graczom. Tym razem jest to FR, coś tam, nie pamiętam jego nazwy dokładnie. Ugrany jest przeciwko niemu gameplay na nowej mapce. A, dobra, zacznijmy od tego, że to jest jakby super, hiper podwójny odcinek, bo z jednej strony jest to i Nuclear na nowej mapie. To jest mapa Rumble z najnowszego DLC. Nuclear na tej mapie. I druga opcja, Nuclear przeciwko tryhardowi 1.90 KD, 100% multiplayera zrobione, czyli pewnie miałby powyżej dwóch, jakby tego nie robił, albo nawet jeszcze więcej. Uważam, że bardzo dobry gameplay. W moim streaku do Nukleara zabiłem go 4 razy, czyli to nie było tak, że jeden zabójstwo na nim i tyle i reszta na tych nubkach. Może nie nubka, bo nie miał aż takich słabych graczy, ale było też dwóch Polaków i oni byli naprawdę strasznie słabi. Patryk, nie znam jeszcze chyba dobrego Patryka, może znam jednego dobrego Patryka w Call of Duty. A drugi to był jakiś Agawa czy coś takiego, no ogólnie byli bardzo słabi. Mieli tam 0,8 KD czy coś, ale przeciwko mnie to mieli naprawdę negatyw straszny. Także mam nadzieję, że gameplay wam się spodoba w tle. Tak jak powtarzam, jest to podwójny odcinek, czyli i Trashing Tryhards, i Nuclear na nowej mapce. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że lubię właśnie tak nabić na kimś takim lepszym tego Nukleara, czuję się wtedy taki, wiecie, fajnie się czujesz na takich nubkach, to tak jak w Advanced Warfare praktycznie się czujesz, nic fajnego. A znajdziesz takiego typa 1.90 KD, 100% multiplayera i wierzysz, że coś osiągnąłeś. I to mi się właśnie bardzo, bardzo, bardzo podoba w tej serii, którą właśnie teraz robię. Niestety gościu jeszcze nie miał tysięcznego poziomu, 500 któryś miał, także to jeszcze gorszy. Najlepiej jakby był w ogóle levelem tysięcznym i by miał 100% multiplayera i tak dalej, to by było naprawdę wtedy mistrzostwo świata. Niestety tak nie było. Tu jak widzicie jeszcze poszedłem trochę na wyższy gunstreak, znaczy teraz potem zobaczycie. Ogólnie to mądrze podejmowałem gunfighty na tego nukleara. Tak jak widzicie, raczej od tyłu zabijam ludzi, nie wychodzę, rzucam C4. Tak jak mówię, C4 naprawdę jak ogarniesz, jak ją używać, jest najlepszym wyposażeniem według mnie Call of Duty ogólnie jakim było. Chociaż ta z Black Opsa 2 też była fajna, ale tutaj nawet nie trzeba mieć hejtera.
Masz jakby automatyczny hater w tej C4, że wykrywa ci od razu ludzi samoczynnie, nawet nie musisz mieć UAV, nic, masz po prostu alarm, zabijasz i tyle. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Także polecam wszystkim używać C4. To też oczywiście, żeby nie było spamu, bo moja widownia jak cała zacznie używać, to całe community zaraz zacznie używać. <laughs> Nie no, oczywiście żarcik. I to też standardowo M8. Bardzo dobra broń. Ogólnie no tutaj wziąłem full tryhard. I tu właśnie wpada nuklear. Także to było na tyle jeszcze. Tutaj pięść zwycięstwa poszła na koniec. I w sumie to tyle. Także dzięki za uwagę. Jeszcze na koniec Wam pokażę wynik i że to był nuklear i tyle. Także dzięki za uwagę. Zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz. I tu z Wami Rochcio. Na razie. Cześć. Jeszcze sprawdźcie tam opis, bo tam macie także link do Facebooka. Na razie, cześć.